Dzień dobry.
Powiedział N-worda?
Dzień dobry.
Nagrywamy headliners.
<laughs> Ale teraz N-worda powiedział, nie? <laughs> Nie.
Chodź.
<laughs>
Idziemy.
A mogę powiedzieć C-worda, Max?
Nie. Będziemy dzisiaj robić zdjęcia.
Czemu?
O, twojej babci. Wyciszcie się na Discordzie.
A no tak.
Max, Marek, mówimy dobra, nie, mówimy w połowie N-worda?
No, no to już dostaliśmy to na starcie.
No to na chuj mam z wami grać, jak mi to
Wycisz się na DC.
Nie, i już zostałem muta? Ty mnie zmutowałeś, kurwa?
Nie mówię, wycisz się na DC. Dawno masz?
Chodźcie ten. Pamiętam tą mapę.
Czekaj.
O Boże, nie.
Ej, podgłośnij sobie mikro, Ilia, w grze jakoś w ustawieniu.
Nie pamiętam mapę.
Co mam robić?
Podgłośnić sobie mikro w grze. Albo czekaj, mów,
Dźwięk.
Też mam.
powiedz coś.
Halo.
Swoje mikro też podgłośnij.
Ty kurwa brzmisz jak robot, Max.
Escape, dźwięki podgłośnij.
Halo.
No co?
No podgłośniłem.
Ale możesz sobie podgłosić
No.
Padłem.
mikrofony w ogóle.
Musimy wejść do środka.
Gdzie jedziemy?
Nie wejdź na studnię, której para leci.
Chodźcie tu.
Czemu?
Kawiusza.
No bo wybuchniesz.
Wiem. Aby ta gra była tak nudna jak wcześniej.
O, w końcu. Nie było nudno.
Dobra, czekaj, szybkie luknięcie. 3 godziny. <laughs> Uśmiech!
Rysiu!
Elo!
Chodź! Chodź do nas.
Miau!
Oj, oj, oj!
Gdzie jesteś?
Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, czekajcie chwilę.
Tam, patrz, co to jest?
ASMR ci zrobię. Uj, uj, uj. Poszło z gruzem.
Tam się ktoś bije.
Dobra.
Tralalelo, tralala?
Ty, ktoś gada tam.
Ktoś gada.
Tutaj.
Gdzie?
Co to jest?
Tam gdzieś.
Dobra.
Na ścianie jest... Co to było?
Zniknął.
Błyskawicz.
Protestu! <laughs>
Ała! On ma autyzm?
Protestuje, on protestuje. Ryś.
Wow, bolało. HP mi zadało. Szczur! Chodź na zdjęcia.
On wybuchł! Nie!
Kryptonin, patrzcie. A ty. Patrz.
Dobra.
Weźcie ktoś świeci latarką, zrobię zdjęcie.
Ile macie jeszcze zdjęć?
Dużo.
Uśmiech!
O, czekaj.
Uśmiech!
To było tako. Czekaj.
Jak to puszczę? Jak to można puścić?
Dzień dobry, dzisiaj kręcimy vloga, ze mną jest pan...
Tam...
A!
Ała, szczur!
Co wy robicie?
Szczur mnie wywalił.
Dobra, chodźcie. Idzie.
Dobra, chodźcie.
To chodź.
Co za debil.
O, mini Mike ktoś tu jest. Po głosie rozpoznałem. Mini Mike.
Majki.
Chodź tu.
Gdzie?
Gdzie jesteście? O.
Co tam było?
No tu jesteście.
Gluty.
Tutaj nie ma mini Majka. A skąd mam wiedzieć, ile mi jeszcze zdjęć zostało?
No masz użycia przecież. O, ja pierdolę.
Ała!
<laughs>
Ale do widzenia.
Pierwsza <laughs> próba chyba nie.
Lecimy.
Kto wlazł w tą minę?
Nie wiem.
Ilia albo ty. Bo
No ja
Nie.
wy byliście z przodu.
pierdolę, mam tylko dwie już.
Kamery trzeba domówić.
Nie mamy kasy.
Kamery za zero, te najtańsze.
Był dobry odcinek, Maniti już się żegna, bo mu się nie chce.
Nie żegno.
Gdzie jest latarka?
<laughs> Żegna się, kurwa, nie chce.
Latarka kosztuje 500! No i nie mam latarki?
Jeszcze jedną domówić muszę.
Nie mam nawet.
Ty zamów.
Raz tu imprezę mamy. O! Manoik, ty glizdeczko.
<laughs> Chodźcie.
Tym razem się uda. <laughs> Czemu dropnąłeś?
Ja się dobra, nie chcę mi się, nie. Nie chcę mi się jeszcze idę wejść.
Chodź, nie płacz.
Trzeci się zamknie ryj.
Nie chcę. To jest takie nudne gówno.
Jak nudne, wszystko jest fajne.
Co ty gadasz w ogóle?
Gdzieś jak Gladys, co musi grać największe gówno przez pół godziny, by mieć wyświetlenia, nie?
Solo.
Co ty gadasz w ogóle?
Fajne.
O.
Przypominam, że ty to kupiłeś. Nikt za ciebie tego nie kupował.
Ja? No, kupiłem to.
Zamknij ryj i graj.
Nie, pas. Ajaj!
Panu tak. Chodźcie teraz do tego budynku na prawo.
Trampolinę miałem i nie ma już.
Ja mam 50 HP tylko.
Ty.
Ja też.
No to słabo.
Nogę nam urwało.
Słuchajcie. Uda się. Nie wejdźcie w minę tym razem.
No to nie postawi mnie tym razem. O, nowa mapa. Nowy jakby środek. No. Ludzie.
Niemożliwe.
Proszę pana!
Byliście tutaj sami.
Proszę pana!
To...
Stój! On nas gdzieś prowadzi.
Co mi palce do oku wsadzasz?
Pedofilu. O, ja idę na sushi. Ja idę na sushi. Ja idę na sushi.
To ja też.
Trzy Big Maci poproszę.
O, to zamawiamy.
Trzy Big Maci.
Dzień dobry.
Ja poproszę trzy Big Maci. Duże frytki.
Ja.
Big Mac.
Dobra, idziemy.
Max, dawaj, skaczemy, skaczemy, skaczemy na drzewo, na drzewo, na drzewo. Co było?
Nie wiem.
Się przestraszył.
Idę tu.
Gdzie ten debil idzie? Halo, Max?
No. Tutaj jest! Prześladowca ściga.
No prześladowca.
<laughs>
<laughs>
Ej, chyba nie żyjemy. Niech on stąd idzie już.
A on nas słyszy?
Nie, ale nie odciszaj się, nie gra jak chce. Chyba że chcesz mu powiedzieć, żeby zrobił szybko jakieś zdjęcia i poszedł.
Co tak pierdzi? O. Walorek tam jest.
Prześladuje ludzi, cywili, robi im zdjęcia. Brat gra jakimś dziadkiem, który przeżył więcej niż... Ty, jakiś mały goblinek tam biega. Patrz na ekran. Zobacz, małe goblinki jakieś. To są skeletonsy.
Co jest?
Minionsy, tak. Ej, on nie wie, że zaraz zostanie kamieniem. A dobra, nie zauważył. Co on robi? On już zużył swoje zdjęcia dawno, powiedz mu to, że się nie zaliczyły. Tak mi się wydaje. Chyba że nie wiem.
A wiesz, że mógł wziąć nasze kamery, debilu?
Ale chyba nie wziął, czy... Profesjonalny fotograf zrobił 30 zdjęć w jednym miejscu. I biegnie zadowolony.
11 duplikatów mamy.
<laughs> No bo on zaczął teraz spamić zdjęcia. Ja zrobiłem chyba dobre zdjęcie, z czego widziałem.
No, zajebisty content, stary, nie? Wyjebaliście się i sobie.
Kark mu się złamał. Ej, zobacz, kark! O.
A wsypujesz.
<laughs> Dziadek kark złamał.
O, nasze kamery.
Aparaty dla mnie.
Dobra, sprawdzamy wynik.
Myślę, żeby ty mieć najlepsze, nie?
Top 5 zdjęć.
No Boże święty. O, nie moje.
Ale giat.
O.
<laughs>
O.
No, S.
Mini Mike. O, moje.
La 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 la.
Moje.
I pato.
Moje.
<laughs> O.
Ja chciałem zeskoczyć z balkonu i się zablokowałem o jakiś część od sufitu.
No, ja miałem najlepszy. Jak to najlepszy dziennikarz Dziad Masny? Przecież on się wywalił. Nie.
No jak się wyjebałem, debilu jebany.
<laughs>
Dobra, to masz autyzm, nie?
O, dostałem achievement.
Ja też.
Też.
Ile mamy?
Już tam wcześniej achievement też.
Kupmy sobie latarki, czy nie? Czekaj!
Ja chyba muszę kończyć, wiecie?
Aparat lepszy.
Chyba muszę kończyć teraz.
Zamknij ryj.
Zoom, to słaby.
Chyba muszę kończyć.
Zamknij ryj.
Nie musisz.
No ja muszę kończyć.
Zamknij ryj.
Na razie nic nie kupujmy, żeby było... A co to za trap?
Dobra, no zbieramy kasę.
Też ciebie kusi kupić trap? O, kupił trap. To ja trampolinę.
Dawno macie?
Mano i ty nic nie kupuj.
To ja latarkę. Albo nie, ja będę miał po prostu 1000 na następne i tyle.
Ta, 1000.
No 1000 następny stary wydałem niecałe 1000, idiota.
Chyba 700. 700 będziesz mieć.
No 700.
750.
700. Uśmiech do kamery.
Yeah!
Zamknij ryj.
Poziom zagrożenia 1,5 czaszki na 5. Jesteśmy w City.
Chyba kar.
Kark mu się złamał!
No sorry, pierdło mi się.
<laughs>
<laughs>
To twoja matka warczy.
No, twoja babcia chyba się ślini.
Kto chce przetestować trampolinę?
Ja.
Ja.
To w budynku, żeby nikt nie zdechł z wysokości.
Pamiętam klipa, pamiętam klipa.
Nie, dawaj, dawaj, postaw, postaw, ja nie zdechnę.
No, dawaj. Nie, jak to działa?
O, zajebista trampolina. Dzięki za trampolinę.
Daj mi to na chwilę.
Dropnij to. O!
Obiad! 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 Dobra.
A, chyba nie zniknie.
Nic mi się nie stało.
Chyba nie można jej zabrać, pamiętasz.
Ja pierdolę. <laughs> Latarka blat. I trap? Dobra, to zrobię byle jakie zdjęcia tym.
Jednym aparatem i go upuszczę. I biorę trop. Muszę wykierować coś, nie? Nie pamiętam go. O. Zostaw Rysia! Rysiu! O, bled. Boję się. O kurwa. On był. Trap, trap. Specjalnie zrobię, żeby wlazł w trapa. Psst! Kić, kić. Chodź, Rysiu! Rysiu! W trapa wejdź! Wlazłem w trapa, ja PDD. Puść! <laughs> No przeskoczyłem nad nim, no.
No.
Cele nie zrealizuję.
Kiedy koniec?
Nie wiem, po tej próbie i zamknij pizdę.
Max się wyjebał. <laughs> Idziemy.
Chyba nie mam żadnych jeszcze.
Nie mam kamery.
Nawet aparatu nie mam, idiot.
No, darmowe. Blat, mina.
Tylko jedno.
Fajerwerki, blat.
A co, darmowe?
Kamery. Byla.
Chodźcie.
A Max dał kasę, nie? Manojka.
Max, co ty kupiłeś, debilu?
Fajerwerk.
Zdjęcie zrobię, które będzie bangerem, mówię ci.
No.
I napiszemy w reportażu,
Dobra, to ja wydaję już 1200?
że przetrwańcy... Jakie 1200?
To ja mam 500. Ja mam Manojek, zapisz w notatce 500.
Co ci się pojebało?
Nie, nie masz nic.
Jakie 1200?
Jak nie mam nic?
Co ci się pojebało?
Przecież ja nie wydałem teraz.
Ta fajerwerk...
700 za tamto i 500 za to.
Co za co, kurwa?
Za fajerwerki.
No za fajerwerkę, debil jebany.
Mieliśmy 1100, debilu.
Twoja stara.
No co twoja stara? No właśnie, no kurwa nie ma starej.
<laughs> Ej, no to... Nie, ja z tym do potwora strzelałowe zdjęcie zrobić. To będzie lepsze.
Dobra.
Nie, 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 1200.
No tak, ale...
No ja mam.
Co 1200, kurwa?
Ja mam 500.
Seletyn do potwora, wy zdjęcie zróbcie. No nie zasłaniaj mi, dziwko.
Debile, dajcie mi wejść. <laughs> Miau.
O, jaki męski głos ma, no.
Mina.
O kurwa!
Papa! Fajerwerka, róbcie zdjęcia!
Tak, zajebano fajerwerka. Pięknie, piękne ujęcie. Co się tak...
U, moje zdjęcie będzie dobre.
No.
Proszę pani!
No, zdjęcie.
Ale kiat.
<laughs> O, fin, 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 fin. Fin.
Idziemy dalej.
O, pani robotowko.
Chodźcie!
O, proszę pani.
Chodźcie.
Gdzie ty jesteś, Max?
No, tu.
Tak.
On robi zdjęcie idiota.
<laughs> Nie, nie zrobiłem.
Co za debil.
A ja zrobiłem.
Co to?
<laughs> Kryptonim. Lampa debilu. Mina, chodźcie. Mina! O!
Słyszałeś to, Max?
Co za głos?
Obsrałem się?
Max, słyszałeś, co powiedział Maniti?
Zostaw mnie!
No dobra, cicho.
<laughs>
Chcę zabić, chcę zabić. O, pani Giat! Dzień dobry.
Ty masz znowu. Przepuść mnie, ty gruba ruro.
Proszę uśmiech, uśmiech, proszę pana.
I ten na lewo.
No. I kamery!
<laughs> On jeszcze nie wie.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, na dach, na dach, chodź.
Oblat, oblat, oblat!
Na dach chodź, na dach chodź. Ja jeszcze nie mam zdjęć, kapimy to, kapimy to. Cicho, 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 cicho.
Jak się odciszy na DC, to nie mów mu nic.
O, tam potwór stoi przy drzwiach, proszę wyjść.
<laughs> To zawołaj go, wyjdź. Już nie. Patrz, wojsko! Aha, nie rób zdjęcia z nim.
Nie, jeszcze nie mam zdjęć. Chodź, debilu.
Ja idę zrobić szum. Psinko. Psineczko. Cip, cip.
O, widzą go, widzą go, uciekaj, uciekaj, Max, uwaga.
Proszę pana! To są jakieś demony. Obly.
Wraca.
O, blad. Blad. Pomocy, nie chcę coś przy tym debilu. Blad. Nie mam zdjęcia, oni tutaj zdechli, za to jest dużo punktów.
Czemu wy beze mnie wyszliście, debile?
Manoik, rób tutaj zdjęcie z tej perspektywy, bo tutaj są trupy i wszystko.
Ała!
Stań tu i rób zdjęcie w tą stronę. Tak, żeby te trupy były i ten potwór. Dawaj.
Czemu wy beze mnie wyszliście, debile?
Mówiłem, chodź za mną.
A nie mam już zdjęć.
No to wracamy. Żeby nas ten fireball nie zabił. Zabieram kolegę. Ej, ten debil nas goni.
Faktycznie. Czarny ekran mi się robi. Czarny jak Manoik.
Manoik, ratuj. O, zostawił. Biorę kolegę, uratujemy go!
No już tylko.
Uratujemy, trzymaj się, Ryś. Trzymaj. Trzymaj się.
On chyba tego nie przeżył, Max, wiesz?
Nie, nie. On poogląda jeszcze zdjęcia nasze. On jeszcze z nami zdjęcia poogląda, mówię ci.
Kończymy.
O, sorry, zjadłem go.
Nie, pierdol się.
Zjadłem go.
Ja kończę się.
Nie.
Idziemy zdjęcia oglądać, kutaś.
A.
Dobra, dobra. O, to będzie męga.
Oby, żeby
Nie, ja najlepsze zrobiłem, jestem pewny.
Aha. Okej. Okej, nie moje. Okej. Okej. Okej, nie
Okej.
Maniti, pochwalisz się jakim zdjęciem?
moje, okej. O, nie moje, okej.
Pani Gia.
I ja pierwszy. Uuu, no, byłem blisko.
O. Max, co to za
No, jasne.
Zrobiłem 8 zdjęć fajerwerki.
zdjęcie?
Fajerwerków 8.
Manoik ma 1000... Czekaj, co? Nowy nagłówek. 1200, Maniti ma 500, a ja resztę, tak?
Jak 500 debilu jebany.
Ty, hełm za 500 kupię.
Ciebie taki. Kupuję kurwa kask. Kupuję kurwa. Kupuję kurwa plecak.
Już teraz na nic nie stać. Wy macie downa?
Max, weź plecak, kupiłem ci plecak, Max.
Ile wy kasy wydajecie?
Ile plecak kosztuje w chuj?
1500.
A ten kask? Ten kask kosztuje 2 koła, to jesteś rozpierdolony.
Ten, no. Manoik zabrał plecak za 1500.
Gramy o lasta, chodź. Gdzie on jest?
Like fun tax.
Manoik, pamiętasz plan na koniec?
Chodźcie.
Manoik, pamiętasz?
Tak.
Jaki?
Wywali się do zera.
To.
Ej, powiedzieć ci coś, Manoik? Ten gówniarz chciał się kampić...
A co się tu jestem, zobaczcie, zaglądę u ciebie.
Ten gówniarz chciał się kampić na górze na rusztowaniu i czekać, aż pies ciebie zeżre przed wyjściem i modlił się, żebyś wyszedł.
Ty też to chciałeś, debilu jebany.
Ty się modliłeś, żeby wyszedł w ogóle i chciałeś, żeby go wpierdolił.
No ty powiedziałeś, żeby się ociszył, żebym poszedł, żebym powiedział ciebie.
To powiedziałem, że jak chcesz, to ocisz się i powiedz, żeby wyszedł.
Nie, nie jak chcesz, tylko powiedziałeś ocisz się i powiedz.
Nie, mam nagrane.
No to zrób, pokaż, pokaż. Zobaczę.
Halo?
Pokażesz, zobaczysz jak rzucę.
Halo, halo?
Dobra.
Jak chcesz, to sobie na DC się ocisz i powiedz.
Zostawiliście mnie.
Ale on chciał źle dla ciebie, Manoik. On chciał.
Straszny debilu.
Ty też.
Manoik, nie ufaj mu.
I potem masz nagrane.
Ulala.
No i weź mnie dla kontentu.
Gdzie
Aha.
Kitchen open late.
O, Manoik miejsce dla ciebie.
Ej, wejdźcie tu dla kontentu.
Nie. Już cię nic nie widzę.
Wenta w lasku bany.
Skibidi. My symphony.
Co to?
Wiecie.
O.
Dla kontentu, Manoik, wyjeb się dla kontentu.
O blat. O blat.
Content.
To się wyjebał.
Manoik żyje.
Ale zdjęcie. Róbcie mi zdjęcie! Ale tryskam. O, przestało. Bezużyteczne to jest.
Aha, duplikat dostałem tutaj, nie?
Mina.
Powinien wejść. Giat.
<laughs> Ja pierdolę. Zrobił sobie na później.
Ale gia. Ła!
O, debil.
Co się stało?
Max, nie bierz go, nie bierz go, nie bierz go.
Ej, pomocy! Max, pomocy, Max, pomocy.
Max, nie bierz go, nie bierz go, nie bierz go.
Max, pomocy. Kask mi się Dobra, kask się kończy, dobra.
Dzień dobry.
A jakby była w tej grze bazuka, Manoik by już nie żył, nie?
Twój ojciec.
No, mega śmieszne, stary.
A ile twój kask daje? Halo? Halo! Co za tam? Uuu, lala, chodź na ulicę. Ile twój kask daje maksymalnie?
50.
Aha.
O, patrzcie, gigant tam jest.
Ale duży, ty.
Maniti, teraz.
Co teraz? Borgi. Wielka stopa, blad. O, blad.
Blat. To jest inny gigant niż ten, co kamieniami rzuca.
Mega Knight!
<laughs>
Oh no! To jakiś pierdol.
Ej, bo ja mam jeszcze 7 zdjęć do zrobienia. Gdzie wyjdziecie, debile?
No to rób zdjęcie.
Tak nie. Naruto.
Co to wybuchło, bla?
To on.
A gdzie on jest?
W budynku chodzi.
Obla.
Wielka stopa. Dawajcie, zabiję się dla kontentu.
Nie, oto grubasa jak już, ale ty masz plecak downie. Dropnij.
Ej, bo Naruto się wkurzył.
Dropnij plecak, jeśli możesz zdechnąć. Ale nie zdychaj.
Wysza. Wysza.
To jest drugi budynek, czy ten sam?
Life no tak. A tra la la lo tra la la en tu en
Ja gotowy na zdjęcie.
No idź, mano, i biegnij.
tu.
Przytul się.
Ja mam plecak ma.
Chyba.
Bliat.
O!
No,
Godzilla, blat.
Nie mam zdjęcia,
Bilat.
idziemy do niej.
Ja biegnę do samolotu. Bo już muszę zdjęcie.
No to biegnij. Ajaj, kur... Nie mogę. O. Biegnij! Manoik! Manoik?
Żyję.
A, Manoik jest już tutaj. Ej! Debilu jebany.
Nic nie powiedziałem. Ej,
Wierzę.
Dobra, ej, zróbmy jeszcze zdjęcie.
Nigrexa nas.
Ma ktoś jedno zdjęcie?
Ja nie. Ej, galeria.
Ja nie gram tak.
Można usuwać!
No dobra, nie gramy. Nie.
Ej, można usuwać, debile.
Galery.
To usuń duplikat, no usuń.
No ja usunąłem.
I co? I mam zdjęcie?
No tak.
Nowe zdjęcie.
Zwykłe zero, aha.
Gruby. Chyba zrobiłem, chodźcie, wracamy.
Gruby. No.
I tak oto kończymy.
Mamy. Stary.
Bye bye!